Cześć kochani, witajcie na moim kanale, ja jestem Roxana. No i dzisiaj w związku, że jest taka, wiecie, trudna sytuacja, to ja przychodzę do Was z reakcją na występ Viki Gabor z koncertu Solidarni z Ukrainą. To jest występ Viki Gabor w piosence Moja i Twoja Nadzieja. Podobno jest on dość specyficzny, jedni mówią, że ten występ był piękny, ale widziałam też opinię, że niektórzy sądzą, iż to jest najgorszy występ Viki Gabor. Czy tak będzie, czy nie? To się przekonamy. Zapraszam Was więc do oglądania, zostawiajcie łapki w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no i subskrypcję tam na dole. Jeżeli macie jakieś zbiórki, jakieś linki, ważne informacje, to możecie oczywiście zamieszczać w komentarzu, a teraz już przechodzimy do tej reakcji.
Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham. Spróbuj
Dobra, Viki trochę zapomniała płaszcza, więc wróciła po niego, ale dość dobrze to wyszło, jeżeli chodzi o same faux pas, które nastąpiło. Tym bardziej, że wiadomo, jest zimno, więc tutaj nie widzę żadnego problemu. Jeżeli chodzi o samą Viki, to naprawdę wygląda pięknie i też adekwatnie właśnie do danej sytuacji. No i zaczęła jak zwykle pięknie.
uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże.
Uuu, ta końcówka tak trochę zjechała jej, ale same te takie wokalizy od Viki Gabor są naprawdę najlepsze w Polsce, trzeba przyznać. No i teraz też ona się tym bardzo mocno charakteryzuje.
Nie pomożesz dziś miłości. Oj. Musisz odnaleźć nadzieję i nieważne, że nazwą ciebie głupcem, musisz pozwolić, by sny sprawiły, byś pamiętał, że nic naprawdę nic nie pomoże.
Ja muszę w tym momencie trochę wyrazić swoją opinię, dlatego że rozumiem te osoby, które były przeciwko temu wykonaniu, bo no słychać, wiadomo, w tym wykonaniu, że jest dużo tych wokaliz, że można powiedzieć, że trochę już Viki Gabor przesadza, że to jest taka sytuacja, wiecie, taka piosenka, która po prostu powinna zostać prosto zaśpiewana. No ale nie bez powodu jest to koncert, tak? Jest to koncert, na którym występuje Viki Gabor. No i ona ma swój styl i tego też nie powinniśmy jej zabierać.
Jeśli ty Nie pomożesz dziś miłości, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Tutaj y, mamy bardzo dużo przestrzeni danej Viki Gabor. No i dlatego tutaj są, wiecie, właśnie te popisy solowe, popisy wokalne, ale one są bardzo mocno takie głębokie, moim zdaniem, i bardzo właśnie pasujące tutaj w tym wykonaniu.
Moja i twoja nadzieja uczyni realny krok w murach.
Widzicie, też są takie prostsze fragmenty, nie przesadzona w każdym momencie, co uważam, że też jest na plus, jeżeli chodzi o to wykonanie, więc no nie wiem, z czym tutaj hejterzy mieli problem.
Moja i twoja nadzieja u, pozwoli uczynić dziś cuda. Dziś
Chciałam zaznaczyć, że wszyscy tutaj po prostu usiądźmy i zwróćmy uwagę na to, że Viki Gabor tak śpiewa na żywo. To jest jej prawdziwy głos, to jest jej moc i też to przechodzenie między rejestrami to jest po prostu Viki Gabor. Ona ile ma lat? czternaście? Więc no tutaj nie pozostaje nam nic innego, jak tylko pogratulować takiego talentu moim zdaniem. No i wiecie, tego występu. No ja dalej nie rozumiem, z czym hejterzy mieli problem. Takiego wykonania każdy potrzebował. No Viki bardzo dobrze sprawdza się w tego typu piosenkach. Fajnie, że też, wiecie, ta jej mieszanka kulturowa pozwala pokazać, że należy się szanować i być właśnie solidarnym. Dajcie znać, jak Wam podoba się wykonanie Viki. No i my już w kolejnych filmach powracamy do normalnych, typowych odcinków. Jak wiadomo, trzeba pracować dalej, a ja tutaj chcę głównie dostarczać kontentu rozrywkowego. Nie jest to kontent naukowy czy stricte merytoryczny, nie. Jest to kontent rozrywkowy, dlatego jeżeli Was tak interesuje, to zapraszam Was do kolejnych odcinków. No i widzimy się właśnie już wkrótce. Trzymajcie się, pa!